Historia Wojska Polskiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zauważyłem, że robię się monotematyczny. Chyba za dużo mówię na tematy związane z wojną obronną Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Choć to jest temat budzący po dzień dzisiejszy wiele emocji, to dziś chciałbym dla odmiany opowiedzieć o wojsku pierwszej Rzeczpospolitej na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku. Proszę o subskrybowanie mojego kanału, lajkowanie i komentowanie filmu. Na początek, abyśmy mieli świadomość, czego ówczesne wojsko miało bronić, nieco danych. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Pierwsza Rzeczpospolita była państwem zajmującym powierzchnię ponad osiemset tysięcy kilometrów kwadratowych i liczącym około ośmiu milionów ludności. W tysiąc sześćset czterdziestym ósmym było to już blisko jeden milion kilometrów kwadratowych i dziesięć milionów ludności. O ile jednak w Europie Zachodniej już w piętnastym wieku obronność państwa oparto na wojskach najemnych, to w Polsce aż po cza-, czasy saskie istniał obowiązek wojskowy ogółu szlachty, zwany pospolitym ruszeniem. Obowiązek ten utrzymywany był z przyczyn politycznych, ale już od piętnastego wieku obserwowano powolny jego rozkład i upadek znaczenia. Wprawdzie w okresach pokoju próbowano utrzymać szlachtę w sprawności wojskowej poprzez organizowanie okresowych przeglądów zwanych okazowaniem, ale to niewiele pomagało. Szlachta była bardziej skłonna do tłumnych obrad niż do wypełniania rozkazów. Skutkowało to tym, że pospolite ruszenie zwoływano rzadko, tym bardziej, że jego zwołanie odbywało się zawsze za zgodą Sejmu. I tak w omawianym okresie, to jest na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku, litewskie pospolite ruszenie zwołano w tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w wyprawie połockiej w liczbie jedenastu tysięcy żołnierzy. Koronne zaś w tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym w czasie wyprawy chocimskiej, ale zbierało się tak wolno, że nie zdążyło wziąć udziału w walce. Zebrało się wówczas dwadzieścia pięć tysięcy szlachty. Zaś po raz ostatni zostało użyte w bitwie pod Warszawą w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku. Upadek pospolitego ruszenia sprawił, że coraz większą rolę odgrywały wojska zaciężne, formowano je jednak dopiero na czas wojny. Pierwszymi stałymi formacjami była obrona potoczna, powstała jeszcze w piętnastym wieku do obrony południowo-wschodnich ziem polskich zagrożonych najazdami tatarskimi. Utrzymywana była bezpośrednio przez króla w sile około trzech tysięcy żołnierzy. Dopiero na Sejmie w tysiąc pięćset sześćdziesiątym trzecim roku uchwalono organizację stałego wojska zwanego Wojskiem Kwarcianym. Nazwa wi-, związana była ze sposobem jego finansowania. Utrzymywano je bowiem z jednej czwartej dochodów z dzierżawy dóbr królewskich. Pod koniec szesnastego wieku była to kwota około stu tysięcy ówczesnych złotych polskich, co pozwalało utrzymać około półtora tysiąca żołnierzy.
Później, w latach czterdziestych siedemnastego wieku, liczba żołnierzy kwarcianych zwiększyła się do czterech do pięciu tysięcy. Około jednej czwartej wojsk kwarcianych stanowiła piechota, reszta zaś była to jazda. W tysiąc sześćset trzydziestym siódmym roku Sejm wprowadził nową kwartę, zwaną duplą. To była jedna piąta dochodów z królewszczyzn, która została przeznaczona na finansowanie artylerii. Początkowo to było sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych, a później kwota ta doszła do stu dwudziestu czterech tysięcy ówczesnych złotych. W czasie wojny zwiększano zaciąg odpowiednio do ilości pieniędzy, który uchwalił Sejm w tym celu. Król wydawał rotmistrzom i pułkownikom tak zwane listy przepowiednie, na podstawie których zaciągali żołnierzy. Dobierali sobie kadrę według swojego uznania, a szeregowych werbowano w dobrach królewskich i duchownych, czyli tam, gdzie był tak zwany bęben wolny. Cała suma przypadająca na żołd pozostawała w ręku dowódcy, który odpowiednio uzbrajał, wyposażał, ubierał i zaopatrywał swój oddział. W czasie wojny, na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku, wystawiano około dwudziestu do trzydziestu tysięcy żołnierzy zaciężnych. Najwięcej w czasie wyprawy chocimskiej w tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku przeciwko Turcji, łącznie trzydzieści siedem tysięcy żołnierzy. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym drugim roku wobec wojny domowej na Ukrainie i wojen toczonych przez państwo Sejm dokonał dużej reformy wojskowości, w wyniku których zmieniono system finansowania wojska. Sejm określał komput, czyli etat wojska, i przeznaczał na to odpowiednie środki. Lecz to nie skarb państwa miał finansować wojsko, lecz poszczególne województwa. Niestety nie ustalono stałej minimalnej ilości wojska, lecz komput był zmienny, zależny od sytuacji zewnętrznej i wewnętrznej państwa i oczywiście stosunku Sejmu do króla. Dotychczasowa kwarta została zaś przeznaczona na finansowanie artylerii. Największy komput wojska Rzeczpospolita wystawiła w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku pięćdziesiąt pięć tysięcy. Stan ten został przekroczony dopiero sto lat później, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku, w czasie wojny w obronie Konstytucji trzeciego maja. W latach szczególnego zagrożenia dla państwa zdecydowano się na pobór żołnierza dymowego. Rekrutowano po jednym żołnierzu na określoną ilość dziesięciu, dwudziestu czy trzydziestu dymów, czyli domostw. I to nie tylko w dobrach królewskich, ale także duchownych i prywatnych. W systemie tym można dostrzec więc zalążki nowych, opartych na powszechnym poborze form rekrutacji, które w państwach ościennych rozwijano w kolejnych wiekach. Siły regularne uzupełniali kozacy rejestrowi. Kozacy zamieszkujący ziemię nad Dolnym Dnieprem z uwagi na zagrożenie najazdami Tatarów tworzyli społeczności zorganizowane na wzór wojskowy. Wznieśli oni nawet własną twierdzę nad Dnieprze, zwaną Siczą. Pierwszych trzystu kozaków zaciągnięto na służbę Rzeczpospolitej jeszcze w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Wpisano ich wówczas do rejestru, stąd też nazwa Kozacy rejestrowi.
Później ich liczba stale rosła, osiągając liczbę w latach trzydziestych siedemnastego wieku nawet dwudziestu tysięcy żołnierzy. Żołnierze ci byli takim samym pożytkiem, jak i zagrożeniem dla ówczesnej Rzeczpospolitej. Próby ograniczenia liczby kozaków rejestrowych w czasach pokoju i próby ich podporządkowania władzom kończyły się często krwawą wojną domową. Dość liczne były też armie prywatne, nadworne, zwłaszcza na terenach zagrożonych najazdami tatarskimi. Sięgały łącznie nawet trzydziestu tysięcy żołnierzy. Rzadko jednak było to wojsko zaciężne, bo takie wojska były dość drogie. Przeważali żołnierze osadzeni na dużych gospodarstwach, którzy za pewne przywileje mieli obowiązek stawienia się na wezwanie z bronią. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku za panowania Stefana Batorego na wzór węgierski utworzono piechotę wybraniecką, zwaną również łanową. Początkowo przyjęto zasadę, że z dóbr królewskich z każdych dwudziestu łanów, łan to piętnaście hektarów, miał iść do wojska jeden wybraniec. Był on zwalniany z pańszczyzny i innych danin. W koronie uzyskano w ten sposób około trzech tysięcy żołnierzy piechoty, na Litwie około jednego tysiąca. Często z uwagi na słabe uzbrojenie i wyszkolenie piechoty łanowej wykorzystywano ich do prac inżynieryjnych. Funkcję naczelnego wodza pełnił oczywiście w pierwszej Rzeczpospolitej król. Jego władza jednak była w praktyce dość ograniczona na rzecz hetmanów. Sam urząd hetmański wykształcił się z dowódcy wojsk zaciężnych, który był już powoływany w piętnastym wieku i zwany był właśnie wówczas hetmanem, słowem wywodzącym się z języka czeskiego i oznaczającego właśnie dowódcę wojskowego. W pierwszej połowie szesnastego wieku urząd hetmana wielkiego koronnego stał się godnością stałą, a od tysiąc pięćset osiemdziesiątego pierwszego roku godnością dożywotnią. Dodawano mu zastępcę w postaci hetmana polnego koronnego, który wywodził się z dowódcy obrony potocznej. Identyczne urzędy powoływano również na Litwie. Hetmani zajmowali pozycję ministra wojny i naczelnego wodza, mieli także wpływ na politykę zagraniczną. Gdy hetmani nie mogli pełnić swojej funkcji, wówczas w ich miejsce król powoływał regimentarzy. Przy hetmanach istniały sztaby złożone z kilku urzędników. Pisarz polny odpowiedzialny był za ewidencję żołnierzy i wypłatę żołdu. Strażnik polny odpowiadał za obronę wschodnich granic. Strażnik wielki był dowódcą przedniej straży, a oboźny odpowiedzialny był za rozmieszczenie i zakwaterowanie wojska. Rozrost wojsk zaciężnych sprawił, że rozrosła się również hierarchia dowódców wojskowych. Pojawili się generałowie lejtnanci, czyli jakby porucznicy królewscy czy hetmańscy dla dowodzenia wojskami zaciężnymi lub ich wydzieloną częścią oraz generałowie majorzy, będący ich pomocnikami.
Od końca szesnastego wieku rosło na polach bitew znaczenie broni palnej. Rozróżniano jej wiele rodzajów: hakownice, muszkiety, rusznice, arkebuzy, karabiny, bandolety, półhaki, pistolety i krucice. Hakownicami nazywano ciężkie i długie strzelby o kalibrze około dwudziestu pięciu milimetrów i długości do stu osiemdziesięciu centymetrów. Była to w zasadzie broń forteczna, którą można było zaliczyć do lekkiej artylerii. W celu zneutralizowania silnego odrzutu u wylotu lufy broń była wyposażona w mały hak, który przekładano przez mur twierdzy albo burtę wozu taborowego, unieruchamiając broń przed oddaniem strzału. W otwartym polu ważącą kilkanaście kilogramów hakownicę obsługiwało dwóch żołnierzy. Jeden z nich nosił broń, a drugi podpórkę w postaci składanego trójnogu, zwanego kozą, lub dwuzębnych widełek wbijanych w ziemię przed oddaniem strzału. Lżejszą od hakownicy bronią był muszkiet. Miał kaliber od osiemnastu do dwudziestu dwóch milimetrów i masę około siedmiu kilogramów. Znaczny ciężar nie pozwalał prowadzić ognia bez podpórki zwanej forkietem lub bardziej z polska widelcem. Uzyskiwano donośność do tysiąca dwustu metrów, ale strzelano na odległość nie większą niż dwieście pięćdziesiąt metrów. Gładka lufa muszkietu i niedoskonałości techniczne broni sprawiały, że rozrzut pocisków był bardzo duży. Spotkałem się z opinią, że żołnierz oddający strzał właśnie z odległości dwustu pięćdziesięciu metrów nie mógł być pewien, czy trafi w dwupiętrowy dom. Co ważne, z odległości stu metrów ołowiana kula wystrzelona z muszkietu przebijała każdą ówczesną zbroję. To nazywano zaś długą strzelbę piechoty przeznaczono do strzelania w pozycji stojącej przy użyciu obu rąk, ale już bez podpórki. Lepszą odmianą rusznicy stanowił arkebuz. Wyróżniał się bardzo solidnie wykonaną lufą kalibru szesnaście osiemnaście milimetrów, pozwalającą na stosowanie dużego ładunku prochowego, nawet do blisko trzydziestu gram, co z kolei przy gwintowanej lufie umożliwiało prowadzenie celnego ognia na odległość powyżej stu metrów. Pod koniec szesnastego wieku nazwa arkebuz zaczęła znikać z polskiego języka wojskowego, a broń o dotychczasowej charakterystyce arkebuza zaczęto nazywać właśnie rusznicami. Warto wiedzieć, że do połowy szesnastego wieku broni palnej używała prawie wyłącznie piechota. Wynikało to z rodzaju zastosowanego zamka. Stosowano wówczas wyłącznie zamki lątowe. Zamek lątowy charakteryzował się tym, że zapalenie ładunku prochowego następowało od palącego się lątu. Palący się ląt zamocowany był w kurku, który po naciśnięciu dźwigni opadał na panewkę, powodując zapalenie się podsypanego tam prochu, a następnie poprzez zapał odpalenie prochu w lufie. Było to bardzo prymitywne rozwiązanie, ale i tak stanowiło postęp do pierwotnych rozwiązań. Wcześniej bowiem palący się ląt przystawiano do panewki ręcznie.
Zamek lątowy umożliwiał tym samym tak ważną czynność podczas strzelania jak celowanie. Wymagał jednak użycia obu rąk, co uniemożliwiało jednoczesne prowadzenie konia. Około połowy szesnastego wieku wynaleziono zamki rozniecające ogień w sposób mechaniczny. Pierwszymi zamkami był zamek kołowy. Stalowe karbowane na brzegach koło połączone ze sprężyną i nakręcane kluczem jak zegar, trąco kawałek pirytu krzesało iskry, które zapalały proch. Był to jednak zamek dość skomplikowany, a więc w warunkach polowych awaryjny. Możliwym było jednak używanie broni w tym, z tym zamkiem z siodła wierzchowca. Nieco później, w latach siedemdziesiątych szesnastego wieku, pojawiły się pierwsze prymitywne jeszcze zamki skałkowe, zwane krzoskami lub samopałami. W zamku tym silna płaska sprężyna powodowała tak mocne uderzenie kurka z wkręconym weń kawałkiem krzemienia wmocowane nad panewką krzesiwo, że iskry zapalały prochową podsypkę na panewce. Zamki tego typu powodowały jednak wstrząs podczas oddawania strzału, co miało wpływ na celność broni. Z broni z zamkiem kołowym i krzoskami można było oddawać strzał niemal natychmiast. Nie było bowiem potrzeby zapalania lądu. Tym samym zamki lądowe zostały wyparte z początkiem siedemnastego wieku. Posługiwanie się bronią palną w szesnastym i siedemnastym wieku było bardzo skomplikowane, w szczególności dotyczyło to zamków lątowych. Lont zapalano z obu końców na wypadek przypadkowego zgaśnięcia. Trudności sprawiało więc manipulowanie lątem ze względu na ryzyko przypadkowego wystrzału. Przed każdym nabiciem broni tlący się lont należało wykręcić z zamka i trzymać go w palcach lewej ręki. Następnie należało oprzeć broń kolbą o ziemię i wsypać proch do lufy. Później wciskało się przybitkę, czyli zmięty papier lub pakuły, i przy pomocy drewnianego stempla wpychało się przybitkę do komory nabojowej. Potem należało w lufę wepchnąć ołowianą kulę owiniętą w okrągłą naoliwioną szmatkę zwaną flejtuchem i stemplem wbić ją do lufy, do komory nabojowej. Wówczas można było unieść broń do góry, wkręcić z powrotem lont, otworzyć pokrywkę panewki, nasypać z prochowniczki tam drobnego miałkiego prochu i broń była gotowa do strzału. W praktyce w czasie jednego starcia żołnierz oddawał tylko jeden strzał. Jak powiedziałem, broni z zamkiem kołowym mogła używać jazda. Najdłuższą bronią jazdy był karabin. Miał on łoże i kolbę w kształcie podobną do dzisiejszej karabinowej. Strzelało się z prawej ręki, trzymając broń za szyjkę kolby zamkiem do góry. Karabin noszono na pasie przez plecy. Nieco krótszym rodzajem karabinu był bandolet.
Noszono go na prawym boku, na szerokim pasie zwanym oczywiście bandolierem, przyłożonym przez lewe ramię. Z lewej strony bandoletu była szyna zwana antabą, umożliwiająca trzymanie broni lufą do góry i ponowne jej nabicie bez schodzenia z konia. Z obu rodzajów broni prowadzono ogień na odległość około stu metrów. Krótszą bronią były półhaki, długie pistolety z kolbą przypominającą chwyt rewolweru. Mniejsze od półhaków były pistolety, a najkrótsze krócice. Ogień z tej broni otwierano, jak już widziano, białka oczu przeciwnika, czyli z odległości około trzydziestu metrów. Półhaki i pistolety wożono w troczonych do siodła futerałach zwanych olstrami. Oprócz broni palnej lekka jazda polska chętnie używała łuków typu azjatyckiego o kształcie zbliżonym do dużej litery E. W łukach tych w celu zwiększenia siły wyrzutu strzały cięciwę nakładano nie od wewnętrznej, ale od zewnętrznej strony łuku, następnie wykręcając łuk tak, aż przybrał właściwy kształt. Z używania łuków nie zrezygnowano, gdyż często z braku czasu na ponowne naładowanie broni palnej oddawano tylko z niej jeden strzał. Ponadto broń palna często się psuła i szybko zużywała. Łuk noszono w skórzanym pokrowcu zwanym łubie i troczono go do lewego boku. Łubie wraz ze skórzanym kołczanem na strzały tworzyły komplet zwany sahajdakiem. Polska jazda używała również broni drzewcowej. Najdłuższe były kopie husarskie. Ich długość dochodziła do pięciu metrów. Dla zmniejszenia ciężaru od grotu aż po uchwyt kopia była wewnątrz drążona i dla wzmocnienia owinięta smołowanym rzemieniem. Dla dobrego wyważenia broni kopia kończyła się masywnym tylcem. Tuż pod jej grotem umieszczano długi, ciągnący się aż do uchwytu proporzec z cienkiej bawełnianej tkaniny, zwany kitajką. W czasie szarży ów proporzec, powiewając w pędzie powietrza, utrudniał celowanie do jeźdźca. Kopią uderzano tylko wówczas, gdy koń był w pełnym galopie, w cwale. Cios wymierzało tak naprawdę rozpędzone zwierzę, a jak wiemy z lekcji fizyki, siła to iloczyn masy i przyspieszenia, więc takie uderzenie było zabójcze nawet dla przeciwnika w zbroi. Podczas uderzenia kopia pękała, jak to się wówczas mówiło, kruszyła się. Była to więc broń jednorazowego użytku. Krótszą od kopii była rohatyna. Miała około trzech metrów długości, a w celu zmniejszenia ciężaru była głęboko żłobiona od grotu aż po uchwyt. W przekroju poprzecznym przypominała więc nieco gwiazdę. Piechota cudzoziemskiego autoramentu używała długich na trzy i pół metra pik. Była to ciężka i prymitywna broń. Piki służyły do walki z jazdą. W chwili zagrożenia szarżą tylce pik wbijano w ziemię, a groty nachylano w kierunku końskich piersi. Dodatkowo groty pik krzyżowano przed sobą, tworząc w ten sposób przeszkodę dla szarżujących jeźdźców.
Bardzo popularną bronią w Polsce były szable. Broń ta na przestrzeni wieku przeszła znaczną ewolucję. Do siedemnastego wieku stosowano szablę, którą dziś nazywamy szablą węgierską. Była to broń z rękojeścią otwartą, z długim, prostym jelcem oraz krzywą głownią, u dołu nieco rozszerzoną. Służyła do zadawania ciosów ze znacznym zamachem, łączyła więc efekt ciosu miecza i uderzenie maczugi z krojeniem, gdyż zakrzywiona głownia szabli ześlizgiwała się po ranie. W pierwszej połowie siedemnastego wieku z szabli węgierskiej rozwinęły się dwie inne, szabla husarska i karabela. Szabla husarska miała pióro głowni nieco lżejsze, co niosło ze sobą duże ułatwienie w walce. Dodatkowo jelec otrzymał sprężynujący kabłąk chroniący dłoń i służący zarazem do odbijania ciosów. Rzeczą charakterystyczną dla tej broni był tak zwany paluch, czyli pierścień, w który wkładano kciuk. Ruch kciuka w dół zwiększał siłę cięcia, a ruch kciuka w górę pozwalał szermierzowi na błyskawiczną osłonę. Używanie szabli tego typu wymagało znacznej zręczności. Paluch ograniczał bowiem ruchy dłoni. Szabla husarska stanowiła szczyt ewolucji tej broni. Była bardzo groźna, ale wymagała dużych umiejętności. Zupełnym przeciwieństwem szabel husarskich były karabele. Miały one rękojeści otwarte, jelce dość krótkie, a trzony zakończone zgrubieniem, często w formie głowy zwierzęcia, najczęściej ptaka. Dzięki temu zgrubieniu szable można było trzymać na samym końcu rękojeści, co pozwalało na bardzo swobodne, dowolne operowanie bronią, lecz bardzo osłabiało siłę ciosu. Była zatem karabela bronią przeznaczoną do pojedynków, przeznaczoną do zadawania ran lekkich, nie powodujących śmierci przeciwnika. Wszystkie trzy rodzaje szabel były w użyciu przez cały siedemnasty wiek. Szabel husarskich używały także chętnie chorągwie kozackie, szabli węgierskich jazda lekka i piechota. Za to szlachta służąca wojsku używała przede wszystkim karabel. Szable noszono w starannie wykonanych futerałach z cienkich deseczek zwanych trzaskami, oklejonych cienką skórą. Oprócz szabel z broni białej używano pałaszy i koncerzy. Pałasze były dłuższe od szabel i miały proste głownie, z reguły jednosieczne. Wywodziły się z azjatyckiego miecza. Służyły do pchnięć i rąbania. Koncerze wyróżniały się długą, wąską głownią sięgającą aż półtora metra. Broń ta służyła wyłącznie do pchnięć. Używano ich przeciwko przeciwnikom odzianym w kolczugi. Przy silnym pchnięciu ostrze koncerza ześlizgiwało się w środek kółka, z jakich była zrobiona kolczuga, rozrywało je i przybijało ciało przeciwnika. Oddziały cudzoziemskie, a zwłaszcza jazda, rajtaria i arkebuzeria używały rapierów i szpad zwanych obecnie szpadami walońskimi. Szpada walońska stanowiła połączenie pałasza z chroniącą dłoń koszową rękojeścią.
Rękojeście koszowe miały też rapiery. Ich proste i długie głownie były albo płaskie i obosieczne, albo o przekroju czworokątnym i służące wyłącznie do zadawania pchnięć. Broń ta noszona była u boku na tak zwanych pandetach, a ze względu na jej długość noszono ją prawie poziomo. W Wojsku Polskim tamtych czasów używano również broni, jakbyśmy ją dzisiaj określili, obuchowej. Były to różnego rodzaju buławy, buzdgany, czekany, nadziaki i siekierki piechoty. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję. Za tydzień chciałbym, kontynuując temat, opowiedzieć o artylerii, rodzajach piechoty, jazdy w siedemnastym wieku, a także o taktyce ówczesnego wojska. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, lajkowania i komentowania filmu.